Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przychodzę z filmem pod tytułem Masz wiadomość, co moje karty chcą Tobie przekazać. I do wyboru są trzy karty. Jeden, dwa i trzy. Dobrze. Wybierzcie sobie. Na miniaturce zdjęcia macie przybliżony wybór. Nie będę dzisiaj przesuwać. Zastanówcie się i będziemy zaczynać. Ok. Odkładam trzy, dwa i jedyneczka. Wybór jedyneczek i patrzymy, jaka wiadomość płynie do jedyneczek. I co tutaj widzimy? Hmm, poczekajcie, zastanowię się chwilkę, przypatrzę się. Może tu być taka sytuacja, że być może jesteś na takim etapie swojego życia, gdzie będziesz coś zmieniać w energii pracy. Może jakieś tutaj towarzystwo jest nieodpowiednie, wysokość finansowa jest nie taka. Mam tutaj albo jakaś wiadomość do Ciebie może przyszła, że jednak tam, gdzie jesteś, tracisz tą pracę, albo taka samoświadomość, że czas najwyższy coś w energii finansowej zmienić. I tutaj mi się taka sytuacja właśnie pokazuje, że zmiana w Twoim życiu, zmiana schematów, coś z tymi finansami, z pracą, z zarabianiem, jeżeli tam wprowadzisz jakieś zmiany, to przychodzi do Ciebie poczucie tak jakby lepszego zadowolenia, jakaś większa stabilizacja. A więc patrząc na te karty mam wrażenie, że jeżeli jesteś osobą, która szuka pracy, albo która jest w miejscu toksycznym w pracy, albo która wie, że pracę traci za moment, że na przykład, nie wiem, do końca sierpnia jest umowa, to tutaj wiadomość do Ciebie idzie, nie martw się, Nie twórz jakichś czarnych wizji, nie lękaj się, bo będziesz podpisywać nowe dokumenty i przed Tobą nowa droga życia. To jest jedno. Natomiast druga kwestia z tych kart pokazuje się taka, żebyś, moja droga jedyneczko, zadbała o swoją kobiecość, o swój wygląd, ale to też może być takie coś, wygląd wyglądem, ale być może takie, brakuje Tobie tego ukochania siebie, tej akceptacji siebie, może w ten sposób. Przyjrzyj się temu. Możesz mieć też takie wrażenie, że w Twoim życiu są sukcesy, ale one są znikome, byle jakie, pozorne, częściowe. Nie do końca możesz czuć się spełniona. I Ty masz uwierzyć w siebie. Wiem, bardzo często mi ktoś tam pisze, że tylko mówię o poczuciu własnej wartości i się powtarzam. No ale jeżeli ja widzę królową denarów, co Ci pomoże, i to jest karta. Poczuj się bezpieczna, znajdź w sobie poczucie tej wartości, postaw na siebie poprzez kartę diabła, poprzez zmianę schematów, poprzez uwolnienie się z jakiejś uwięzi swojej własnej, mogą to być Twoje myśli, negatywne myśli na swój temat, albo mogą to być jakieś relacje, emocje trudne, ciężkie, bo żyjesz za bardzo jakimiś ranami emocjonalnymi, bo żyjesz za bardzo jakąś przeszłością, bo nie potrafisz się z czegoś cieszyć, albo jesteś w jakiejś trudnej relacji partnerskiej, zawodowej, biznesowej, rodzinnej, przyjacielskiej, tak? Przed Tobą będą zmiany, ale te zmiany nie przychodzą od tak sobie, bo wszechświat Ciebie wspiera, tylko Ty masz sam, sama wprowadzić te zmiany w swoim życiu. Tak to tutaj widzę. Do niektórych z Was idzie też jakaś relacja. Ale czy ta relacja będzie właściwa? Obserwuj, czas pokaże. Bo mam tutaj pewne wątpliwości co do tej nowej osoby poznanej przez Ciebie. Dobrze, więc może tu sobie jeszcze dobierzemy, jaka wiadomość jako uzupełnienie płynie. Proszę bardzo, miłość własna, coś jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy i jakaś idzie tutaj relacja, bratnia dusza, coś w tym stylu, ale Ty jesteś na jakiejś uwięzi. Czas najwyższy się z tego uwolnić. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka. Wiadomość dla dwójeczki. No proszę bardzo. Mhm.
Mhm. No właśnie. Co tutaj jest pokazane? Nie ma w tobie jakiejś równowagi. Nie balansujesz, nie ma tej równowagi. Za bardzo dajesz siebie komuś, oddajesz siebie komuś. Za bardzo oddajesz swoją energię. Karty Ciebie proszą, zweryfikuj swoje otoczenie, towarzystwo, bo mogą być przy Tobie jakieś wampiry energetyczne, toksyczne osoby, które ssą z Ciebie energię. Przypatrz się, przy kim czujesz, że wzrastasz, a przy kim czujesz, że tracisz energię. Kto jest taki, kto ciągle Ci biadoli, narzeka, a nic ze swoim życiem nie robi? Kto jest taki, kto Ci zazdrości, kto nie cieszy się z Twoich sukcesów? Zweryfikuj to. Taka tutaj do Ciebie wiadomość płynie. Też powiedziałabym, nie dawaj się wykorzystywać, bo naprawdę tutaj no nie masz tej równowagi w dawaniu i braniu. Nawet jeżeli tyczy się to relacji, związku, przyjaźni czy czegokolwiek innego, to zwróć uwagę, żeby ta energia była w miarę w równowadze, pięćdziesiąt po pięćdziesiąt. Nawet jeżeli niech będzie sześćdziesiąt na czterdzieści, ale nie dziewięćdziesiąt na dziesięć czy osiemdziesiąt na dwadzieścia, tak? Ty je tkwisz w czymś toksycznym. Być może zastanawiałaś się, dwójeczko, nad wyborem jedyneczki. Jeżeli tak, to tutaj ten przekaz jest powiązany, bo ja to widzę. Możesz chcieć bardzo mocno zmieniać pracę. Możesz chcieć y, szukać czegoś innego. Może jakieś do ciebie wieści przyszły, jakąś tajemnicę nagle odkryłaś, że w tym miejscu, gdzie pracujesz, już nie będzie dla ciebie miejsca w najbliższym czasie. I teraz tutaj te karty ci mówią, nie płacz, nie rozpaczaj nad tym, wpadniesz na super pomysł, przyjdzie coś innego. Użyj tylko sprytu, logiki, intuicji i nie chwal się nikomu. Szybko znajdziesz nowe miejsce pracy, szybko znajdziesz nową pracę, nową współpracę, tak? A tam, gdzie jesteś i ktoś ciebie już nie chce, to jest ten czas, żeby się z tym pożegnać, nie trzymać na siłę tego, nie prosić, bo to jest miejsce, w którym i tak nie miałabyś, dwójeczko, rozwoju. Wiem, trudne w momencie, kiedy nagle przychodzi ta świadomość, nie będę mieć pracy, co zrobię, jak opłacę wszystko, jak będę żyć. Ale tutaj karty pokazują, ta zmiana w Twoim życiu jest Ci potrzebna, bo tam, gdzie jesteś, jest Ci trudno i ciężko. Tam jesteś wykorzystywana, niedoceniana, pomijana.
Tak? To jest jedno. Więc tutaj coś będzie się w energii pracy zmieniać. Tu idzie do Ciebie jakieś polepszenie, jakaś zmiana, jakaś, powiedziałabym, poprawa, naprawa. I mam wrażenie, że z biegiem czasu przypomnisz sobie to czytanie po jakimś czasie i powiesz tak, to jednak mm, była prawda, że tam, gdzie się będę uwalniać, a wejdę w nowe, to w tym nowym poczuję się lepiej. Dobrze, to jest taki jeden przekaz. Drugi przekaz jest taki, jeżeli jesteś w związku, w relacji, to karty mówią: użyj sprytu, zabaw się w detektywa, a odkryjesz prawdę, bo tkwisz w relacji, w której jesteś oszukiwana, dwójeczko. Wiem, to nie jest dla wszystkich. Jeżeli ty jesteś w szczęśliwej relacji, nie masz powodów ku temu, żeby podejrzewać partnera czy partnerkę, męża czy żonę o to, to zostaw to. Nie przeżywaj tego, bo to nie będzie dla ciebie. To jest dla tych osób przekaz, które są w jakiejś relacji i widzą, że ze strony tej drugiej osoby nie ma już zaangażowania, nie ma już tej miłości takiej, jaka była kiedyś. Użyj sprytu, popraw, pobaw się w detektywa, a odkryjesz prawdę. Taki tu właśnie przekaz popłynął. Też jeszcze chciałabym powiedzieć, że mm, nie jesteś w równowadze, bo masz zaburzoną czakrę podstawy korzenia kręgosłupa. Tutaj by trzeba było pooczyszczać, pouwalniać w czakrach. U Ciebie najbardziej jest ta czakra podstawy zaburzona. Przyjrzyj się też swoim sprawom kobiecym. Yy, tutaj yy, o tym karty wspominają, żebyś być może, moja droga dwójeczko, zadbała o siebie, tak? Przebadała się, poszła do lekarza, jakieś, jakąś rutynową kontrolę sobie zrobiła, ale też chciałabym Ci powiedzieć, że super fajna intuicja Ci będzie towarzyszyć. I co tutaj? No właśnie, tu jest jakieś nieporozumienie w jakiejś relacji, nie rozumiecie się do końca. Nie wchodzić w energię mentalności ofiary, absolutnie. Wyswobadzać się z tego, z jakichkolwiek mentalności, z jakiegokolwiek narzekania. Nie, stawiać na siebie. Odkryć w sobie tą temperamentność, te potrzeby, tą odwagę, tak? Uwierz w siebie i ruszaj naprzód. Wszystkiego dobrego. Trójeczka. Wiadomość dla trójeczki.
No a tutaj to tak jak widzicie, denarowo. Denarowo się pokazało. Hmm? I cóż ja tu mogę Wam powiedzieć? Kurczę, no nie wiem, to chyba jest naprawdę ogólny przekaz dla tych osób, które martwią się o finanse, boją się o pracę, o to bezpieczeństwo finansowe. No tutaj chyba o to chodzi, tak? Będziesz pracować, będziesz zarabiać. Tyle, ile energii własnej, zaangażowania włożysz w coś, czy w pracę, czy w szukanie pracy, czy w jakieś projekty, pomysły, będziesz zbierać plony tego, będziesz zbierać obfitość. Może teraz jesteś na jakimś okresie próbnym i może wahasz się, zastanawiasz się, czy podpiszą z Tobą umowę, czy dostaniesz tą pracę. Karty mówią tak, nie bój się. Jeżeli jest to jakiś okres próbny, ktoś Ciebie sprawdza, no to uda Ci się, tak? Jeżeli jesteś osobą, która poszukuje pracy, włóż jeszcze więcej w to energii, przejmij tą inicjatywę jeszcze bardziej, a ta praca do Ciebie przyjdzie. Widzę też tutaj taką sytuację, że może coś poprawiać się na płaszczyźnie rodzinnej w Twoim życiu. Tej takiej rodziny wielopokoleniowej, gdzie wchodzą w grę ciocie, wujkowie, kuzynostwo, ich dzieci, dziadkowie, rodzice, bliższa, dalsza rodzina. Tutaj może jakaś taka fajna atmosfera powstać, tutaj może coś się poprawić, polepszyć. Dla niektórych z Was oczywiście, tak? Bo jest to czytanie ogólne, więc tutaj nie każdy się w tym odnajdzie. Ja w ogóle czuję i myślę, że Ty jesteś osobą, która zrobiła kawał dobrej roboty, pracując nad sobą. I myślę, że czekają Ciebie jakieś pozytywne zmiany w życiu. Myślę, że w każdej dziedzinie Twojego życia coś tu będzie się uzdrawiać i polepszać. Może Ty jesteś tą osobą, która właśnie pracuje z rodem, uwalnia coś tam, przepracowywuje i dlatego tutaj będzie tylko już lepiej. Bardzo dobra intuicja Ci towarzyszy, karty pokazują. Super takie połączenie ze swoją podświadomością. Gorzej powiedziałabym w relacji. Jeżeli jesteś w relacji, to tutaj karty pokazują tak zwane trochę ciche dni mogą gdzieś tam się wkraść. Mhm.
Jeżeli potrzebujesz ogólnie jakiejś pomocy, wsparcia od kogoś, to proś, wspomnij o tym, a będzie Ci dane. Jeżeli Ty też czujesz w sobie taką potrzebę, żeby komuś pomóc, nie wahaj się przed tym, bo Ci się to opłaci, opłaci Ci się to energetycznie. Dobrze, i co jeszcze dla trójeczki? I będziemy kończyć. Dla trójeczki proszę bardzo, wypatruj znaków, szans, możliwości. Masz dużo narzędzi do tego, żeby jeszcze więcej w tym życiu mieć, żeby jeszcze więcej tej obfitości płynęło. Wiele sytuacji, spraw jest dla Ciebie lekcją życiową. I żebyś czasem, trójeczko, nie wchodziła, nie wracała w tą energię cierpienia. Nie. Ty wiesz, Ty pracujesz nad sobą, Ty czujesz te zmiany, Ty wiesz, że pewne sytuacje w życiu po coś były, Ty to odkrywasz, ty, ty dowiadujesz się, Ty wyciągasz z tego wnioski i Ty pracujesz nad sobą. I zaczynasz już naprawdę tak na poważnie znać sens swojego życia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.